No witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z, z Pure Farming dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące osiemnaście, przepraszam. Jeżeli będziecie chcecie wejść w tle psa, no to przepraszam za to, ale no niestety go pilnuję, więc możecie go słyszeć w tle. Słuchajcie, ten odcinek nagrywam już totalnie w Polsce, także ten odcinek może wleci podczas tych zapasowych odcinków, a ta muzyka jest głośna i ja pierdzielę. Muszę ją przyciszyć, widzę zaraz, bo już mnie będzie wkurzała przez całą rozgrywkę. Dobra. Więc poczekamy chwilę, aż ta muzyka się to załaduje, ta gierka, bo ta jest taka głośna, że nic nie słyszę teraz przez swoje słuchawki, nie? Dobra. Szybko, Doro, no szybko. O. Dobra, nie wiem, muszę tą piosenkę, nie wiem, bo to mnie tak wkurzała, że będzie mnie wkurzała dźwięk. O kur... Dobra. Zobaczycie w tle te słyszeć psa. Słuchajcie, nagrałem ten odcinek już w Polsce totalnie. Widzowie. Dlatego, że no już wróciłem do Polski. I ten odcinek może wlecieć podczas tych zapasowych odcinków, nie wiem. Ale może wleci, bo mam oka- idealną okazję na nagrywkę odcinka, bo już też moich... Nie ma już nikogo też w domu, więc mogę to zagrać na spokojnie odcineczek. Więc no trzeba to wykorzystać, moi drodzy. Słuchajcie, zrobiłem całą fabułę, minęło ponad sto dni na tym serwerze, widzowie. Na tym, na tej mapce. No i co? Eee, jednak ta gra jest zarąbista, ponieważ mamy tutaj, widzowie, coś takiego jak centrum logistyczne, które możemy sobie wylecieć do innego kraju, że tam rozdać swoje kierunki. To jest też, też fajna rzecz w tym farmingu. Nie wiem, po co tu jadę teraz, a chyba wiem po co, chociaż nie wiem, po co jadę. Po co tam miałem jechać? Bo nie pamiętam, po co tam miałem jechać. W sumie po nic nie musiałem tam jechać, chociaż kurde. Po co tu jadę i bo już nie wiem, widzę, muszę to zobaczyć wszystko. No to mamy ten traktor jakiś tam. Po nic tu nie jadę, kurde. No nie pierdol.
A! Dobra, wiem po co miałem tu jechać. Nie wiem, czy to zajechałem, widzowie, czy jeszcze nie. Kurde, zajechałem już ten sklep, dobra, jadę do sklepu, bo ja muszę kupić sobie, widzę, przyczepkę jedną. Tylko że tak. Hmm. Tu ci sprzedaję te pojazdy? Tak. Tutaj. Tak, sprzedaję to gówno. Hmm, przyczepkę sprzedaję, bo ona mi jest niepotrzebna, ona jest za mała według mnie. Ja muszę sobie jedną przyczepkę wziąć jeszcze. Hmm, tą sprzedaję za tysiaka, ale no cóż. No miałem sto tysięcy w ogóle, kupiłem sad jabłkowy, kupiłem ten traktor, więc to troszeczkę pieniędzy wydałem. Ale no cóż, takie życie i tyle. No ten farming jest taki lepsiejszy według mnie, no po w sumie tutaj. Znaczy to jest, w sumie nie musimy tworzyć trybu swobodnego, bo jest, to jest tryb swobodny, więc jeszcze, tylko że po prostu to jest moja pierwsza farma, więc także no nie, nie będziemy tworzyć nowego serwera specjalnie, żeby znowu nowy serwer tworzyć, także na tym serwerze nie będziemy sobie pykać. A jeżeli chcecie potem jakiś jeszcze jeden sezon z tego, czyli normalna mapka na tej sobie, no to dajcie znać, że na jakiejś innej mapie zaczniemy, zobaczymy. Leci do tego gościa. No i kupujemy przyczepkę, moi drodzy. Taką fajną. Ja miałem jakąś kupię, patrzyłem przed odcinkiem, wczoraj nawet patrzyłem, ale kup maszynę. Tutaj są taniej wszystko, po dwadzieścia procent mniej jest taniej, więc wiadomo. Nie to, tylko tak przyczepy. Powiem szczerze tak, powiem wam tak, inne wejdę. I tu widzę tylko jest jedna prasa, widzowie. Nie wiem czemu jedna prasa to jest. To jest, to jest przyczepa. To jest prasa tylko jedna. Nie ma, jest tylko jedna prasa, moi drodzy. Jedna prasa, widzę, to dodaję do tej gry. Jedna prasa, widzę, ja pierdzielę. Nie tak drogo w sumie, ale no tylko jedna prasa, czemu? Nie wiem. Dobra, jaką przyczepę miałem kupić? Mm, tą. To jest do ciągnika też średniego. Ten też jest do ciągnika średniego. Kurde, ja mam dwa trak-, traktory. O kurde. dziesięć tysięcy bym w sumie wziął. O, to bym se wziął, bo to jest taka taniocha, widzę to. Ja kupuję to. Mam się dwa razy kupić, widzę, ja pierdolę, jestem debilem tą grę. Mamy przyczepkę, moi drodzy. Ona się przyda potem do tego jabłka, widzę, więc no. A tak, w ogóle to kiedy będę miał jabłka, moi drodzy, bo ja muszę zobaczyć. Wszystko mam w... No to się to ci wiadomo. Mam tutaj obory, sad jabłka za trzy dni to urośnie, kurnik mam pusty. Szklarnię, mam brak niezbędnych do wzrostu. A, worki nawozu muszę wziąć, dobra. Jeszcze papryki muszę rozwijać, jeszcze w tym odcinku będę rozwijał papryki, wszystko. Także robimy to. Biorę to przyczepkę ze sobą i jedziemy, moi drodzy. No nie gadaj, że...
No ta przyczepa będzie według mnie lepsza, bo mam dziesięć tysięcy litrów. Już kurde, no, za większe, tak nie wiem, czy ja będę mógł kurde tutaj coś wsypać do tej przyczepy. Ja pier... Ja to trudno się mówi. Już trudno się mówi. Kombajn w sumie mam jakiś. Tutaj mamy sad jabłkowy na lewo od razu, także kupiliście za czterdzieści pięć tysięcy. Dobra, a my co, lecimy teraz tak, to zawieźć do, na, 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 na tą farmę. Dzisiaj bym to zostawił, widzę, ale no trudno się mówi. Dobra. Jeszcze potrzebuję wody, wody chyba mam. Tu jest chyba moja szklarnia w ogóle, nie wierzę, że tu jest moja szklarnia. Daleko to jest? Ale jaja. Moja szklarnia tu stoi, ja pierdzielę. Nie! Nie wartość... Tam jest moja szklarnia. Pokaż mi tą szklarnię. Nie, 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 to jest moja? Eee, no chyba moja. Ale czekajcie, coś mi tu... O. Ej, coś tu jest, widzowie. Czy to jest jakiś szafir? Tak. Mamy szafir. Jeden tylko? Ja pierdzielę. No bez sensu to było. Ale... Mogę w ogóle w każdym momencie zmienić ten, jakąś jakąś tam daną uprawę. Nie, to też nie jest moje. Ej. What? Nie, coś mi tu śmierdzi. Posiadanie przedmioty, posiadane obiekty. Mój, gdzie jest kurwa mój ten? Aha. What? To ja nie mam tego, widzowie, jednak? Jak nie mam kurde silosada? Albo poczekajcie, ja mam lepsze to tak to znajdę w sumie. Ja pierdzielę, no nie gadaj. O, w ten sposób zaznaczę sobie punkcik. O kurwa, to jest aż tam. Tu ja mam szklarnię swoją. No kurde, potrzebuję tej jednej rzeczy, ale... Ja muszę tu mi psa puścić na łóżko, właśnie nie wytrzymam. Dobra. Mam nadzieję, że nie będzie mi przeszkadzał. Dobra, lecimy tam, moi drodzy. To nie gdzie to jest, za tam gdzieś to jest, dobra.
Okej, moi drodzy, to lecimy. A co ten czas... Kurde, pies mi włączył telewizor sam, nie wierzę w to. A nie, dobra, na szczęście nie włączył. Ja pierdzielę, ale beka. Syn nie ten czas zapierdziela w sumie, bo i tak w sumie tak te, te, te sady jabłkowe chcę mieć, także przecież... Kurde, jestem debilem, ja tą przyczepkę tu zostawię, widzowie, nie? No to nie ma sensu. Mi tak po nią, potem po nią wrócę. Odtepnij, jak się odpina? Ej, poczekaj, jak się odpinało w tej grze? A, tak. Za tą przyczepkę potem będzie przyszedłem do tych, do tych jabłek transportu, nie? Ciekawe ile zarobię na tych jabłkach w dzisiejszym odcinku, bo dzisiaj odcinek jest taki, żeby jabłka sprzedać, nie? Ale to, tak, to też tu mogę zostać, tak, tak, potrzebuję tak. Lecimy pod... Pod samochód. Tak potrzebuję jeszcze ten, ten traktor, a to drugi sobie ten traktor wezmę. Ten obornik mi się przydał też już. Krowy jak tam działają? W sumie chyba nie chujowo. Umarłem, widzowie. Tam w ogóle, tam w ogóle osy tam latają przy tym gnoju, ja pierdzielę. Dobra, lecimy tak, po ten nawóz jeden. Dla tych, tych, dla tego szklarni. No to jest dokładnie tutaj. Pyk. Ile kosztują? Tylko dziewięć? Dobra, mamy to. Yy, I tam muszę jechać, kurde, teraz z tego co się orientuję. Muszę w lewo skręcić, dobra. Czyli tutaj, dobra. To mamy to. Sad jabłkowy, tutaj mamy te jabłka dziś, w tym rejonie mamy tam dokładnie tutaj. Bo to kupowałem w jednym odcinku, ale nie pokazali mi, jak się uprawia, kurde, świnie, no to logika w sumie wezmę. Wiecie, ja nie musiałem robić tej pierwszej, ja pamiętam jak się gra farming, ale to jest inny farming, to są inne zasady, także wiecie jak to działa. Tutaj krowy przynajmniej umierają niż w farmingu, chociaż tam w farmingu też umierają, ale to można sobie to jakoś ustawić. Ja pierdzielę. Mam nawóz mamy tu chyba z tego co się orientuję. Nawodnienie tylko potrzebuję, dobra. Czy potrzebuję ten drugi traktor potrzebuję i tak. Bierzemy to. Muszę to odwodować, muszę wziąć ten, ten cysternę, muszę wziąć z wodą. Czas zapierdala, widzę, tak, że będziemy mieli za niedługo będziemy mieli jabłka do zbioru w sumie. Za trzy dni. O, no wiem, no pa, już jadę tam, kuźwa. Nie czy mogę, nie, w tym nie mogę zapokazać, to jest bez sensu trochę, ale no cóż. A adepto to gdzieś w tym rejonie w sumie chyba.
A my lecimy tam. Z tego co się orientuję, to tam muszę jechać chyba. Trochę orientacji w terenie chyba mam, ale zobaczymy. No tak w połowie. Bo muszę skręcić jeszcze w lewo, muszę skręcić. No. Jeszcze szklarnię mogę sobie rozwinąć, w sumie nie patrzyłem, jak to wygląda, ile co ona mi wtedy da. Ale wiecie, tutaj, ej, to jest fajny farming, bo macie tutaj rozwój, czy możecie na przykład rozwijać jakiś budynek, na przykład możecie na przykład rozwijać oborę, że na przykład dziesięć krów macie na przykład piętnaście krów, nie? I to jest według mnie zarąbista sprawa, po... No, fajna sprawa, po... W sumie no... Nie wiem, no fajna sprawa to po prostu jest, że można sobie rozwijać. Na przykład fajnie jakby tu byłoby kilka poziomów, bo tylko dwa poziomy tutaj są z krowami. Ale jak byłoby więcej, to byłoby to zarąbista sprawa, no po w sumie byście mogli sobie na przykład rozwijać na przykład kilka rzeczy, nie? No to też to jest taka fajna z rzeczy. Dobra, tutaj rozwijają się jabłka. Jabłka za niedługo będą, także trzeba poczekać kilka dni. Jeszcze. Dobra, lecimy. No, no to jabłka to się same zbieram, także to jest akurat spoko rzecz. Jabłek nie ma w farmingu, także fajnie jakby dodali kiedyś może jabłka do tej gry, wiecie, bez modów, bo bez modów to tam... Sobie bez modów to i tak nie ma w sumie, także no to, to nie ma co się pierdzielić. Zamiast opryskiwacz to mamy tutaj, widzę, cysternę z wodą i z wodą nawodniamy pole. A nie wiem, co daje opryskiwacz także w tej grze. W tej grze to nie daje opryskiwacz, ale to już nieważne. Chyba też chyba jest większe zbiory tego chyba będą, także to się też może opyla w jakimś tam stopniu. Ej, gdzie jest zbiornik z wodą? Ej, z tego co się orientuję, to ten jest gdzieś zbiornik z wodą, nie? A tutaj jest jeden zbiornik. Zawrotkę zrobić, ja pierdolę, dobra. A jak tutaj z wodą tutaj się trzyma? Dobrze, tutaj trzyma ta woda? A znaczy to się zwróci za niedługo. No, sobie wody trochę jest mało, a tutaj właduję na ten, ten, ten litr już widzę, bo nie ma sensu tego trzymać. Dobra, ekstra. A no i pek, pek. Bo to zostaje w tym miejscu. To sieczkarnię, że ze sobą kiedyś wziąć. Więc niedługo mi wyrosną te plany z tego, widzę, tak to jest spoko rzecz. Zatem też muszę zająć tymi paprykami, także Jezu, mam mało paliwa, widzę. A ile to kosztuje paliwo w ogóle? Tak się na ta przez tablet, muszę zobaczyć, bo nie pamiętam już. Tu się kupuje. A normalnie, za darmo. Nie pisze... O kurde, pięćdziesiąt procent droższe, no to dwieście dolarów to mogę kupić. Nie ma tutaj co się pierdzieli. Dobra.
A w ogóle czekajcie, bo tak to mi tutaj coś śmierdzi. A, już mi nie śmierdzi, poczekajcie, muszę zobaczyć jedną rzecz, chciałem zobaczyć, identyfikację. O! Już są gotowe do zbioru. Tylko tam jabłek widzę jest, jak tam jest kilogram, to masakra. Ja tam idę to i ja muszę to zebrać. Pierdzielam te nasie te papryki. Biorę te papryki sobie, nie ma opcji sobie. Muszę pierdzielać te papryki, jadę tam po te, te, te jabłka, widzę, jadę. I to sobie chyba je sprzedam, bo tutaj nie jest tak jak w farmingu, że wszystkie są różne ceny, bo te ceny są takie same, no ale mogą czasami spaść w dół, także no w tym problem. Ale jadę po te jabłka, widzę, po te dziesięć kilogramów się zdjęcie, także jedziemy szybko po jabłka. I że jeszcze bym sobie kombajn kupił tutaj, chociaż tutaj kombajny chyba nie mam, zobaczymy jakie mam tutaj kombajny w tej grze. Takie kombajny mam. A mam jakiś kombajn, dobra. Ale lecimy szybko po jabłko, bo ja to jabłka chcę, widzę jak najszybciej. Czekaj, ile będzie jabłek, to są akurat jabłka. O, są jabłeczka, są. To dużo. Ja pierdzielę, dziesięć kilogramów w trzy dni? Uhu! Ależ to suwa, to są... Ej, jabłka, zawsze jak ja wyglądam jabłka w tej grze. Ej, no jabłka wyglądają takie, takie zwykłe jabłka w sumie. To są jabłka, no normalnie, ale... Ja pierdzielę, dobra. Musimy jabłka, moi drodzy, idziemy to sprzedać te jabłka, widzę teraz, bo w sumie nie, nie ma tutaj i tak nic do tego. To mi kupi jabłka. Przecież ile jabłka teraz są warte? Mało. W sumie ja to obliczę sobie, ile będą warte. No nie mało i tak, ale no. Już nie wiem, patrzyłem ostatnio. No zobaczymy zaraz w sumie. Winogrona będzie też będzie się kiedyś trzeba będzie kiedyś skosić. Papryki też są drogie. Także no. Kurde. To jeszcze mało niby upraw widzę jest, ale to... dziewięćset dziesięć? Łocie pani! Kurde, to czekajcie, dziewięćset dziesięć razy dziesięć to zobaczę. dziewięćset dziesięć razy dziesięć. dziewięć koła. Czyli w sumie to jest taki dobry zysk. Jeżeli miałbym większą przyczepkę, to miałbym wiedzę, dziewięć tysięcy to dostanę, no dobra. Mogę pracownika w końcu zatrudnić bez kitu.
Mówiąc to się to, to obliczyć szybciutko. Giełda raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na pięć na sześć na siedem na osiem na dziewięć na dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć już tutaj upraw niby, nie? Tylko co tutaj się pomarańcz, tylko nie wiem skąd mam pomarańcze wziąć, to nie ma pomarańczy, może na jakimś innym serwerze też będą, może na, na innym mapce będą, sobie musimy jakieś tam polecieć na przykład do Włoch na tym serwerze. Bo na tym serwerze możemy sobie polecieć do każdego kraju. To jest piękna sprawa w ogóle. Dobra. Najbliższy skup, potrzebuję jakiś skup. Usługi, skupy. Hmm. To może do mnie kupić to w sumie. Mogę sobie to eksportować, ale czy to by się opylało? No chyba nie. O. O, tu jest najbliższy. I on ode mnie kupi też jabłka. Tu jest najbliższy, dobra, lecimy tam. Chociaż czy tam jest najbliższy? pięćset metrów, najbliżej, dobra, lecimy tam. Czy na skróty? No chyba pojedę na skróty, bo ja nie, nie będę jechał jak debil, widzę, nie? Jak tam z kolejnymi jabłkami? Jest kolejne jabłka są już? Ciekawe, co się z tymi jabłkami później stanie, czy one, potem one z, z, zjebią się, czy jak? W sumie. Ale to jest dobry biznes w sumie, za darmo w sumie, nie? Bo to się zwróci także na spokojnie. Że tu mogę mieć śliwki, gruszki, ale gruszki nie wiem ile są warte w ogóle. Chili skąd mogę, tylko mogę, skąd mogę wziąć kuźwa chili? Tylko ja muszę chyba muszę zasiać, widzę, bo tego nie ma na tym, jako normalnych plantacji, nie ma opcji. Za wszystko to odkrywam, dlatego kurde nie, nic nie mogę odkryć na tym serwerze. Powinien wszystko pokazać ten serwer, jak, jak się robi na przykład chili. Bo nie wiem teraz, czy to chyba jako normalna uprawa jest, czy to jako plantacja, tego nie wiem. Ale się dowiemy niedługo. Dobra. To mamy dziewięć tysięcy, także na spokojnie. I to zatankowałem? Patrzcie, no przecież to się... A, to jest inny traktor, dobra. dwadzieścia minut odcinek trwa, ale no cóż, tak wam się takie odcinki wam się podobają. A to jest tutaj już! Ale bliziutko. Nice. No, ale ci te, te jabłka w sumie sprzedać i... Jakie produkty? Te jabłka, że chodzi o wam to? No ale patrzcie, ten czas jednak zwolnię, pierdziel. pięćset metrów to było. Jeśli to tam przyjaźń sobie zasrany kupiłoby go, było, byłoby kid, ale no trudno się mówi.
No i przynajmniej osiągnięcie mam przynajmniej. Ile? dziewięć tysięcy, no i zajebiście. Dobra, w sumie jabłka muszę sobie jabłka muszę teraz tamte wziąć, także lecimy po te jabłka, widzowie, szybciutko. Więc mamy jabłka, widzę, także spoko sprawa. Ciekawe jak to działa, widzę, czy myślę, że będę się od nowe, nowe, nowo uprawiać te, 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 czy jak? Dobra, możemy się tam kończyć ten odcineczek z tym, bo tak to już chyba zrobiłem wszystko, co chciałem zrobić i kupiliśmy też, kurde, nie, nie zrobiłem miniaturki, widzę, dobra, szybko miniaturkę zrobię tylko jeszcze. Mm, to nie zrobiłem. Bo ja na razie z miniaturki działam, widzę, po apki mi się ostatnio psuły do miniaturek. A więc przez kilka tych dni nie było miniaturek w ogóle. Już chyba pięć dni tam patrzę, nie mogę coś z żadnej miniaturki, bo aplikacją się zjebałem. Muszę od nowa zainstalować i zainstalować z powrotem, bo kurde, coś jest nie tak z tymi apkami już. Więc w następnym odcinku, mm, albo już odcineczek z miniaturką, także no. To jest tutaj aż? Ale szybciutko tu się jedzie, widzę, tak z pięćset metrów to niedaleko. W sumie zwróciły się te pieniądze w sumie. Ale to są łatwe pieniądze w sumie, bez kitu. Tanio, no ale no już lepsze to niż nic. Dobra, to jabłko muszę cofnąć zaraz, bo się zaraz psują pewnie. Lecimy sto sześćset. Ej. Czyli dziewiętnaście, dziewiętnaście kilo, dziewiętnaście tysięcy kilogramów się stworzyło w ogóle, to jest aż, aż niemożliwe. Ej, dobra, czekam tu do tej, do tej godziny, dobra, miniaturkę sam muszę zrobić jeszcze jedną. A taką miniaturkę zrobię, aha. Miniatureczka pik strzelona. No to szybko w sumie zleci, także mogę poczekać chwilkę. A poczekajcie, zobaczymy co z tym polem jest tak w ogóle. Czy wszystko tutaj jest gotowe, czy coś muszę opryskać? Aha, muszę znowu opryskać to pole, czyli to jest na jeden raz widzowie, czyli to mi nie urośnie chyba już, nie? No nie urośnie w sumie. Ja pierdzielę. Czy to jest raz na dziewiętnaście tysięcy kilogramów to wszystko? To bez sensu trochę. Ej, poczekajcie chwilę. Kapusta? Nie, nie dowiem się, dobra. No i faktycznie muszę opryskać znowu pole, żeby było jabłka były, no bez jaj. No, widzimy się w kolejnym odcinku, popatki, yo.